Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja mam na imię Sebastian, kanał, który oglądacie, to Sęki Wióry Dziury. Dzisiaj kolejna realizacja, kolejny, myślę, ciekawy projekt. Mianowicie będziemy robić taki stolik nocny, mały stolik nocny z szufladą. Planowany kolor to czarny, czarna obudowa, tak choćby cała konstrukcja, czarne nogi. Natomiast szuflada będzie miała front dębowy, więc myślę, że dość fajne, ciekawe połączenie. Jak to wyjdzie, zobaczymy na końcu. Także zabieramy się do pracy. Ja przed sobą mam już gotową klejoneczkę. Odmierzę sobie, wytrasuję sobie wymiary, a może właśnie jeszcze o wymiarach. Chciałbym, żeby ona miała 35 cm długości, głębokość będzie miała 30, natomiast wysokość myślę, że 10 cm to będzie taki wystarczający, fajny taki stoliczek. Także zobaczymy. Dobra, to co? Zapraszam na film. I moi drodzy, przystępujemy do budowy tego mebelka. Jak się za chwilę zorientujecie, ten materiał jest delikatnie poszarpany. Na końcu filmu zresztą o tym wspomnę. Śpieszyłem się z budową tej szafeczki. Natomiast raz mi padła bateria, później skończyła się karta, zanim to wszystko zgrałem i naładowałem, no to pewne prace poszły do przodu, ale myślę, że najważniejsze jest zamieszczone, czyli efekt później końcowy. Także przebieg prac mniej więcej będziecie sobie mogli obejrzeć, a ja Was teraz zapraszam do dalszego oglądania przy muzyce.
Moi drodzy, koniec projektu. Ja wiem, film był trochę szarpany, część materiału w ogóle z połowy filmu nie ma. Śpieszyłem się, żeby to skończyć, nie miałem czasu ustawiać tej kamery, włączać, zwłaszcza jak robiłem szufladę i tak dalej. Natomiast projekt finalnie jest gotowy. Ja wiem, że pewnie wielu z Was by chciało zobaczyć, jak to wykonywałem. Pewnie nie jeden jeszcze tego typu projekt się pojawi w całości, także na pewno zobaczycie. Bardziej tu chodzi o finał, a finał jest taki. Piękny stoliczek nocny, czarna satyna, kolor dębowy, front, szufladka się otwiera, nieduży, przy łóżeczku można postawić. Grube, grube, potężne nogi, na pewno będzie się mocno, mocno trzymał. Zacięte pod kątem, ustawione tak samo pod kątem. Także ja jestem z tego projektu zadowolony. Jeśli Tobie również się ten projekt podoba, to zapraszam do komentowania, lajkowania. Nie zapomnij też o subskrypcji tego kanału, bo tak jak powtarzam, chciałbym ten kanał rozwijać bardziej. Zapraszam też na mojego Facebooka, Sęki Wióry Dziury. No i co? Do zobaczenia w kolejnej realizacji. Cześć!